Ja rodziłem się w 1943 roku w styczniu, czyli sam środek wojny. No i jeśli chodzi o pamięć moją o moim tacie, do czasu jego aresztowania w 1947 roku, to przecież ja miałem 4 lata i mnie nie wolno było mówić na mojego tatę tato, tylko to był dla mnie wujek. Ja pamiętam tylko takie urywki, które potem mama mi powiedziała, że to dotyczyło mojego taty. Była izba, ja w tej izbie się bawiłem na poduszce, na podłodze drewnianej. Pod ścianą stało łóżko takie staromodne. I nagle wchodzi przez drzwi Mikołaj. Ja się tak wystraszyłem tego Mikołaja, że na tej poduszce od razu wjechałem z rozpędu pod właśnie te łóżko i się tam schowałem. No i jak opowiadałem to mojej mamie, że takie coś pamiętam, to mama mi mówiła, że właśnie tym Mikołajem to był mój tata Ludwik. Był tata Ludwik. Potem były tam jakieś też jeszcze inne historie takie drobne, ale chciałbym powiedzieć taką, która no najbardziej smutna była, bo pamiętam wysoką ścianę, brama wysokości takiej jak chyba tutaj ściany tej sali, taka wysoka brama, i moja mama płakała. Dlaczego moja mama płakała? I jak sobie teraz gdzieś tam wędrowałem po Wrocławiu, nie teraz, ale już dawno, to sobie uzmysłowiłem, że to były mury więzienne. Nigdy nie zezwolili na to, żeby mama mnie zabrała na widzenie do taty. Jeżeli w tym czasie by zezwolili na widzenie, a szczególnie gdzieś chyba 2 miesiące przed wykonaniem wyroku śmierci, kiedy tata się chciał pożegnać z nami, ja tutaj przywiozłem, nawet zostawię taki dokument, gdzie właśnie władze więzienne się nie zgadzały na Pożegnanie właśnie taty z nami, z rodziną, że nie wyraziły na to zgody. Wykonane z chleba więziennego, bardzo misternie, w sposób taki no, niemalże artystyczny, były wykonane serca dla żony, dla córki i dla mnie i były wykonane różańce też właśnie z chleba, ciemnego chleba to były wykonane paciorki, a krzyżyk był wykonany z jakiegoś białego chleba. Była historia taka, że ja do 57 roku, czyli w ten czas miałem już 14 lat, to ja nie wiedziałem, jak mój tata w ogóle wyglądał. Ze względów konspiracyjnych zdjęcia mojego taty wszystkie zostały skrzętnie w rodzinie pozbierane i zostały oddane, przechowane komuś tutaj na Podkarpaciu. Nie wiem, w jakiej wsi to było. 3 lata po śmierci mojego taty moja mama nie miała możliwości uzyskania pracy. To obecne tutaj dzieci, które są, młodzież, przepraszam, młodzież, która tutaj jest, no dzieci też chyba, że nie zapamiętają, co to znaczy, że to była taka bezwzględna mściwość aparatu państwowego, który no, uniemożliwiał dostanie pracy przez moją mamę. Gdziekolwiek poszła, to pracowała kilka dni, po tygodniu przychodził kadrowy, tak zwany człowiek odpowiedzialny za zatrudnianie i powiedział: pani marszałek, no niestety, ale pani wie, że musi pani od nas odejść. Ja w swoim życiorysie, gdzie do szkoły średniej jak szedłem, to miałem napisane, że mój tata był kolejarzem, przed wojną umarł. I umarł tam. To tak po prostu było zmyślone, żeby w życiorysie ani w szkole, jak chodziłem do szkoły, nie wolno mi było nic mówić na ten temat. I nawet mówiła: synu nie pij, synu nie pal, bo tata Ludwik nie tego, nie palił i nie nadużywał alkoholu. No i tak to mi zostało do dzisiaj, nie palę całe życie. Jeszcze do wieku 60 lat to miałem takie sny cyklicznie, że ciągle szukałem taty Ludwika. Śniło mi się, że to nieprawda, że on został rozstrzelany, to on został gdzieś wywieziony i że miał zakaz powrotu.
I nie miał prawa dać informacji o tym, że on żyje. No a ja miałem do niego pretensje, że jednak posłuchał tego i że nie dał znaku tego. I ciągle właśnie chciałem mu to powiedzieć, ale nigdy się z nim nie spotkałem w moim śnie. No i dla młodzieży, która tutaj jest i dzieci szkolnych też, i żebyście wiedzieli, że to jest wielka przestroga, żeby ci ludzie, którzy doprowadzili do śmierci mojego taty, a ich spadkobiercy są jeszcze, żeby oni do władzy nie powrócili nigdy. Przepraszam bardzo, że tak, ale takie mam odczucie, że muszę to powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o pamięć, to mój chrzestny ojciec, ojciec Krzysztofa, Ludwik Marszałek, on też już się ukrywał po wojnie, to znaczy po froncie tym, bo ukrywał się, ale był w domu rodzinnym w Brzezinach, gdzie ja z siostrą moją najstarszą, już nie żyjącą, Marysią, zostałyśmy tam po froncie. Nie wróciłyśmy do Gumi z rodzicami, bo tu było wszystko spalone. I tam właśnie w domu rodzinnym świętej pamięci Ludwik Marszałek przyszedł do tego domu rodzinnego w nocy. Miałam, że miał radio na słuchawki. I jako dziecku dał posłuchać. Pierwszy raz w życiu usłyszałam, kto tam, co tam mówił. I ten marszałek Ludwik Bujak mój właśnie w nocy poszedł, bo był ścigany.